Niczego nie żałowali. Nawet umierając, zdawali się pewni swego sukcesu. Nie przyznali się do tego, ale jest coś, co ich łączy. Jestem tego pewien.
Istnieje różnica, Altairze, pomiędzy prawdą, o której słyszymy od innych, i prawdą, którą widzimy na własne oczy. Większość ludzi tego nie zauważa. Tak jest prościej. Ale w twojej naturze jest zwracać uwagę na takie rzeczy, zadawać pytania.
A więc co łączy tych ludzi?
Ha! Masz też obowiązek stłumić te myśli i zaufać swojemu mistrzowi. Albowiem nie ma prawdziwego pokoju bez ładu, a ład wymaga władzy.
Mówisz ogólnikami, mistrzu. Chwalisz mnie za bystrość, a potem rozkazujesz, bym ją porzucił. Co mam zrobić?
Otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie, gdy nie będziesz musiał go już zadawać.
Rozumiem, że wezwałeś mnie tu w innym celu niż na wykład.
Haha, dobrze. Odzyskasz kolejną broń i kolejny utracony stopień. Pozostało jeszcze dwóch przywódców. Idź i dopilnuj, by ich rządy dobiegły końca.
Oj, dopilnuję. Oj, dopilnuję, kurwa. Zapierdolę. I zakopię. Kurwa. Piąty stopień, a zajebiście. Znowu będziemy trenować? Nie, kurwa, nie!
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Ja pierdolę.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No brawo, kurwa, jestem zajęty. Wyjdź. Kurwa, co to? Co ty, kurwa?
Musisz być bardzo zajęty.
Ja pierdolę.
Rozumiem.
Myszka mi coś, kurwa, świruje, pawiana. Nie mogłem wycelować. No, no daj, wyjdź z tego gówna, no. Wyjdź, wyjdź ze szkolenia.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
O.
Czym tak ucieka?
Czekaj, muszę ustawić, o. Czułość myszki. O.
To skłoniło do takiego biegu.
Tak będzie lepiej. AK. Jerozolima. Biuro. Rozpierdol zrobim w tamtym mieście, potem wrócimy.
Skontrowanie silnego ataku sprawi, że przeciwnik będzie odsłonięty. Rozpraw się z nim, łamiąc mu nogi lub powalając go na ziemię.
Łamiąc mu nogi. <laughs> Dobra, kurwa.
Też bym chciał komuś połamać nogi. Oczywiście w grze, nie?
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al-Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy. Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników, tylko o dobrze chronionym władcy Jerozolimy. Radzę ci uważnie zaplanować atak. Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Z twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę? Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żądać. Jestem pod wrażeniem.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał. Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
Aha, no mniej więcej wiemy, gdzie szukać. No, zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie. Kościół tylko. Muszę, nie wiem, muszę kurwa wejść na jakąś wieżę. Kurwa. Mać, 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 mać. Tam da się wejść w ogóle?
Już cię tu nie ma.
O, i zdechłeś, brudasie. Kurwa. Brudasy cholerne. Dobra. Tutaj będzie problem. Ten zaraz strzelać będzie. Jak tu wejść, kurwa? O kurwa. To nie było za ciekawe. To nie wygląda za ładnie. Pas, zdejmie mnie zaraz. Patrzcie, patrzcie, kurwa, zdejmie mnie. O ty kurwa. Zesrał się. Brać go! Fiutem się odławił, kurwa. Fiutomaniak. Dobra. I lecimy. Dobra.
Teraz pójdziemy może tutaj, myślę tak. <clears throat> Dobra.
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Biegniemy. Tutaj. Jeść ile chcesz. Wpierdalasz ile masz miejsca.
Błagam, panie, umieram z głodu.
Wow. Prawie co go nie piznąłem.
Monet, proszę tylko o parę miedziaków.
Z bara. To ty mi daj parę miedziaków. O, to jest kościół chyba. To te Turki w kościół wierzą? Trochę takie podejrzane, co? Nie w meczet? O, to jest, kurwa, to oni mają meczet czy kościół? To i to chyba. Dziwne. Dobra, nie będę wnikał. No, badaj teren. Meczet gdzieś tam, kurwa, jest. Nie widzę go nawet. Jestem ślepy. Czekaj, czekaj, meczet, meczet. Meczet jest chyba tam. Tam daleko, o. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie. O kurwa, za wysoko. O, nie było tak źle. Przeżyłem. A!
Rany.
Minja! Minja!
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna.
Kurwa. Minja. Biedna, chora i głupia, kurwa. Biedna, chora i głupia.
Czy nikt mi nie pomoże?
Jo.
Proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
Tam gdzieś meczeto. Maczeto jest.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Coś tu.
Zostawiają po sobie jedynie Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Jest chujowo. Trochę. Z wejściem. Tutaj jeszcze sprawdźmy, nie? Dawaj, dawaj. Asasino. Już wypierdalam, już. Spokojnie. Czesiek. Bo ci zaraz, kurwa, kupę zrobię. Klocek ci pierdolnę na twarzy. No chodź, no asasyn, no. Co ty, kurwa? Nie wpierdalasz tego czegoś. Siły nie masz, kurwa. Ryżu nie wpierdalasz? O, tam jest meczet, kurwa. Teraz go widzę. To jest na pewno meczet. Tak mi się zdaje, przynajmniej.
Bowiem znalazł on odwagę, stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Dobra. Hops, hops. No dawaj, dawaj, dawaj.
<clears throat>
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Błagam pani.
Chodźcie ludzie, chodźcie ludzie na ruchanie. O. Oho. Tu są straże. Pseudo.
Odejdź!
Już odchodzę. Kurwa. Widzicie, już odszedłem. Na pewno tu. Teraz tylko wejść.
Co on robi?
Jak? Jak wejść?
To za dziwny człowiek.
A. Może nie będzie problemu? A tu? Oj, tu może być problem. Ale niekoniecznie. O, to jest kurwa meczet pewnie. O, tak się bada teren? Może i też tak. O kurwa, to wyjebane to jest. Wyjebane.